Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak jakby druga część tematyki serwomotora, motoru. Tak jak mówiłem w pierwszej części, w pierwszym odcinku pozbyliśmy się tutaj tego przodu całego, czyli to jest przełożenie, tak? To bardzo fajnie jest zamontowane, bo tutaj są dwie śruby i one się zaciskają na tym wałeczku, tak? Także tylko odkręciłem 4 śruby. Tutaj przez te śruby, przez te otwory rewizyjne, które były zasłonięte tymi kołkami, jak widzieliście, imbusikiem malutkim takim odkręciłem i elegancko zeszło. Dobra. Mamy to za sobą. Słuchajcie, to tak na szybko, takie tylko żeby zobaczyć taki test na szybkości. O, może w ten sposób. Więc podpiąłem sobie miernik, jak wspominałem, to jest trójfazowy, podpiąłem sobie międzyfazowo. Tak na szybko, bez żadnych tam, że tak powiem, ceregieli. I zobaczymy, co tu się będzie działo, tak? Dobra, mamy. Ustawiłem sobie prąd zmienny, aczkolwiek to jest jeszcze do weryfikacji, czy to jest zmienny, czy stały, ale mniejsze o większe, tak? Nie wiem, czy to mi się uda. Teraz spróbujemy. O, może inaczej. Pierwsze ręcami będziemy tu kręcili, a wy tam oglądajcie. O, coś tam mryga, ale jednak te magnesy neodymowe dają jakiś opór. No dobra, więc założymy teraz klucz. Mam klucz. O. I będziemy... O, coś tam jedną ręką, wiecie, słabo, nie? Coś tam mryga. Coś tu pokazuje. Dobra, niewygodnie jedną ręką. Poczekajcie chwilę, jakieś urządzenie zamontuję. Okej, zamontowałem jakąś tam wkrętareczkę tak na szybko. I zobaczymy, co tu teraz będzie wyglądać. Jak to będzie wyglądało? No tylko, tylko kręci, widzicie? O. A troszkę szybciej damy, nie? No i więcej nie mogę, bo to jest żarówka 12 V, czy voltów. Ona sobie łybka, bo sobie łybka. A wiecie co? Zrobimy inaczej, bo tutaj mamy regulację. O tak, weźmiemy na pierwszy bieg. I na pierwszym biegu to urządzenie A tak wam pokażę może. A ja zobaczę okiem, bo to by miało ze 350 obrotów tylko. No dobra, niech będzie te 350 obrotów. Od 0 do 350 obrotów. No i to jest te 350 obrotów. No całkiem nieźle. No dobra, wiecie co? To teraz zrobimy jeszcze inaczej. Zmienimy sobie na 200 V zakres miernika, żeby mierzyć większe prądy. I teraz wiecie co, muszę tu o tak zrobić. Wypiąć żarówkę, bo ją spalę. Czekajcie chwilę, tylko zainstaluję urządzenie napędowe. Jesteśmy, mamy dalej ustawione te nieszczęsne 350 obrotów. Oczywiście nie ma obciążenia. To tu spokojnie, aha, mam zakres sobie zmienimy w międzyczasie. Nie ma tak jakby zwarcia na uzwojeniu i tutaj teraz to bardzo leciutko się kręci, tak? No to widzicie, jest 12 V. A damy teraz tutaj, o. I tu jest 1000, 1100, powinno być 1100 obrotów. Dobra, nie widać, ale uwierzcie na słowo. 1100 obrotów, troszeczkę szybciej. O, zakres się skończył. No bo nie przełączyłem miernika. No i to jest 1100 obrotów, 35, 36 V przy tej prędkości, tak? No dobra, czyli nie jest źle. Wiecie co? A może by ciut szybciej jeszcze tym pokręcił. Czekajcie chwilę. No dobra, założymy wiertarkę. Nie wiem, ile ona ma obrotów, bo nie widzę na etykiecie. 3000. No dobra, no to kręcimy powoli. Tak jak widzieliście. 100 V. 100 V jest nam niepotrzebne. A teraz palcami kręcę, tak? Jak nie ma tej żarówki, to nie ma zwarcia na uzwojeniach i po prostu nie ma oporu na wierniku, tak? Chyba to tak się nazywa. Czyli podsumowując temat, Nieduże urządzenie, serwomotor nieduży, bo to 7,5 ampera. Natomiast 100 V można z tego wydobyć. Rzecz jasna, no słuchajcie, przy elektrowni wiatrowej na pewno nie dostanie obrotów 3000 obrotów, tak? Zresztą mi takie napięcie jest niepotrzebne. Mi jest napięcie potrzebne, załóżmy, gdyby to miało wspierać magazyn mój energii, to mi jest potrzebne załóżmy 50 V, tak? To tutaj mamy 40, 40, 35,7, ale było chyba niecałe 40 V i to jest 1100 obrotów, więc troszeczkę więcej jest mi potrzebne. <clears throat> Ale słuchajcie, nie ma to takiego dużego znaczenia, dlatego że jeśli będą te obroty nawet ciut mniejsze, to też magazyn będzie się ładował, tak? Musimy przekroczyć pewien próg napięciowy, uzależniony od urządzenia, które będzie z tym połączone i które będzie ładowało magazyn, tak? Nie wiem, jakiś regulator napięcia. Mam taki regulatorek napięcia, był film o tym. Także, że można go podłączyć i to już zacznie działać. Cała sprawa polega <clears throat> nad odpowiednim tutaj przełożeniem, tak? Bo rzecz jasna, jeśli tutaj nie zrobimy przełożenia, żeby spiętrzyć tak jakby te obroty, <clears throat> to niewiele będzie dawało, tak? Bo 300, czekajcie, weźmiemy jeszcze raz na te 350 V, 350 obrotów. O, tu mi się, czekajcie chwilę, bo mi się maszyna zrujnowała. O, teraz. 350 V, 350 obrotów, nie? To jest ponad 10 V w tym momencie. Prądu zmiennego, tak? Rzecz jasna. A czekaj, jeszcze weźmiemy na te troszkę szybsze obroty. O! I tu już to wygląda trochę inaczej. Co chciałem powiedzieć, żeby nie skłamać. Tak jak mówiłem, wszystko zależy od przełożenia. Do tego jest potrzebny nie tylko regulator napięcia, tylko ten prąd jeszcze musimy wyprostować. Zobaczymy. Nie, no koniecznie trzeba wyprostować, bo to Bo to jest bezwzględnie, tak? To widać nawet, no nie może być, gdyby był stały prąd, to by było na pewno to oznaczone, natomiast prąd jest zmienny, czyli tutaj musimy stworzyć układ prostujący, jakiś mostek prostujący. Ech, to nawet nieduży mostek, bo tam 7,5 ampera i tak dalej, to jakiegoś greca się tutaj zrobi do tego i później z greca poda się na regulator napięcia. I to wszystko. Tutaj jak ja to ogram przełożenie, żeby troszeczkę zwiększyć te obroty, nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym, także zastanowię się. No chyba najsensowniej by było tutaj założyć jakąś, u nas to się mówi szajbę, czy koło pasowe, żeby zaraz ktoś nie zarzucił, że szajbę to ja mam. Jakieś koło pasowe i tak dalej. No i drugie koło pasowe trzeba by było zapodać większe troszeczkę i powinno to działać. Dobra, to tak na szybko tylko będę dalej kombinował przy tym temacie. Także jeśli chcecie wiedzieć, co się dzieje, to obserwujcie mój kanał. I co? I to wszystko. Jeśli macie jakieś dobre rady, mądre rady czy podpowiedzi, no to zapraszam serdecznie do komentowania. A jeśli mają być te rady, <clears throat> wiemy skąd wzięte, no to też zapraszam. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, do następnego, cześć.